Hejka, witam Was w dzisiejszym odcinku z Warszawy. Pojechaliśmy pociągiem z całą rodziną, żeby zwiedzić Warszawę. To była bardzo fajna przygoda. Mieliśmy bardzo dużo czasu, żeby zobaczyć Stare Miasto, centrum Warszawy i Centrum Nauki Kopernika. Od dawna chciałam odwiedzić to miejsce, ponieważ nauczyciele w szkole bardzo często mówili, że to jest bardzo fajne i ciekawe miejsce, no i dobrze mówili. Bardzo się cieszę, że udało mi się to zrobić podczas wakacji i że pogoda na to pozwoliła i udało mi się spędzić cały dzień w słonecznej Warszawie. To jest Jan Zachwytowicz. On był architektem i odbudował Warszawę.
Mi tutaj mówią, jakie ślady zostawiamy w internecie. Bardzo mi się podoba, że Centrum Nauki Kopernik nie jest jak zwykłe muzeum, gdzie nie można niczego dotykać. Tutaj możesz robić wszystko. Obok każdego z eksponatów jest instrukcja i właśnie dlatego jest bardzo łatwo zrozumieć, co trzeba tutaj robić. Tutaj będzie bardzo ciekawo, jak dla dorosłych, tak i dla dzieci. Ona ciągle na mnie patrzy. Na dół to idzie bardzo łatwo, ale do góry to po pierwsze całe ręce mam mokre, nie wiem od czego, przed chwilą były suche. A po drugie bardzo ciężko to idzie. To jest łatwe, lekko idzie.
To ma dźwięk! I to bardzo ładny. To ma bardzo fajny oddźwięk. Ja to znam. Musimy tu pokręcić i zobaczcie. Zgadnijcie, jaka dziewczynka będzie ładniejsza? Ta czy ta? Ja stawiam na tą. Dobra, ładna. No to myślę, że ta też będzie, no taka sama. Dobra. Brzydka. To jest magia. Tak naprawdę nie. A! Głosuję za tego.
Tak! Wygrałam! Było Moje uszy! To za mną powtarza. Ja nie mogę nic powiedzieć. Moje ucho. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Udało się. Hej, on za mną powtarza. Szkoda, że powtarzają za mną tylko jego nogi. Czemu jesteś robotem? Po co jesteś tu?
Moim celem jest uczenie ludzi i rozwijanie ich wiedzy. Jestem tutaj, aby pomóc przyspieszyć postępy naukowe i technologiczne.
Niestety, nie udało mi się zwiedzić planetarium, ponieważ nie było biletów. No ale mam nadzieję, że wrócę tutaj z powrotem. Dziękuję za oglądanie tego filmiku do końca. Zostawcie mi łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, napiszcie mi jakiś komentarz i pa pa!